Cześć, zapraszam na nowy film na naszym kanale pełnym niesamowitych i zaskakujących ciekawostek. Wojskowe wpadki, część druga. Witajcie w drugim odcinku serii, w której wspólnie będziemy cisnąć bekę z najbardziej widowiskowych faili wpadek żołnierzy, a czasem nawet całych armii z różnych stron świata. Jeżeli nie obejrzeliście jeszcze pierwszego odcinka, to oczywiście gorąco do tego zachęcam, a na razie bez dalszych wstępów pośmiejmy się. Numer 10. Na początek krótki film o tym, jak bardzo może zbłądzić ludzka myśl. Oto widzimy, jak niewątpliwy tytan intelektu próbuje w pojedynkę przy pomocy jedynie własnych rąk wciągnąć czołg z powrotem na lawetę. Ktoś chyba naoglądał się za dużo Avengersów. Numer 9. Kiedy znalazłeś prawo jazdy w paczce chipsów, a ktoś każe ci zaparkować czołg na lawecie, pewnie raczej wolałbyś, żeby nie było żadnych świadków. Problem polega na tym, że dzieje się to podczas wielkiej, hucznej parady i w dodatku wszyscy nagrywają. Numer 8. Jedni wierzą, że własnymi rękami podniosą czołg, inni, no cóż, tym innym zdecydowanie przydałoby się kilka godzin w tygodniu spędzonych na siłowni. Oto trzy przykłady, dlaczego dla żołnierzy tak ważna jest zaprawa fizyczna.
Anytime. Don't move, Proctor, don't move!
Tężyzna fizyczna niespodziewanie może się też przydać, gdy twoje dowództwo po prostu zawieruszy gdzieś lokomotywę.
Не таксуйте, двумя руками толкайте! Вперед!
Ach, ten dziki wschód. Numer 7. Tam, gdzie żołnierska brawura spotyka się z kipiącym testosteronem i młodzieńczą lekkomyślnością, prędzej czy później po prostu musi się coś odwalić. Oto trzy przykłady. Na początek klasyczna sytuacja typu co, ja nie dam rady? To potrzymaj moje piwo.
Kaamera tuleb galerii. Davai, üks. Oot, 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 sa filmid või? No filmid, no. Kolm.
Wiadomo, że lans się sam nie zrobi, ale ten lansik helikopterem poszedł lekko za daleko. W każdym razie dowództwo na pewno było pod wielkim wrażeniem.
Oh God. Holy fuck.
Kiedy film Tokyo Drift wszedł ci trochę za mocno, a jesteś akurat kierowcą rosyjskiego czołgu.
Вот она нахуй! Вот это YouTube нахуй отдыхает, блядь!
Przy okazji ciekawe, czy na alkomacie coś by wydmuchał.
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Numer 6. Ćwiczenia z granatami to niewyczerpane źródło wpadek i faili. Dobrze, że w większości to tylko ćwiczebne lub hukowe. To spojrzenie na siebie, kiedy już wiedzą, że spieprzyli, bezcenne. Ale czego wymagać od szkolonych rekrutów, kiedy czasem sam instruktor też popisowo da ciała? Numer 5. Nawet najnowocześniejsza broń czasami zawodzi i przypomina w działaniu tanie podróbki kupione na wyprzedaży na najtańszej platformie zakupowej. Oto przykłady. Kiedy kupujesz granatnik RPG na Temu, pozostaje się cieszyć, że amunicja to najwyraźniej też refil zamiennik z promocji kup 2 plus 3 gratis. U tego samego dostawcy najwyraźniej dostępne też były wyrzutnie torped dla amerykańskiej marynarki wojennej.
What the fuck?
Oraz wyrzutnie rakiet dla marynarki rosyjskiej. Przy okazji, jakbym miał takiego farta jak ten marynarz, którego spadająca kilkusetkilogramowa rakieta mija dosłownie o grubość warstwy farby, grałbym w totka codziennie. Numer 4. Zanim zostaniesz prawdziwym Rambo, potrzebujesz wielu godzin szkolenia. Proces szkolenia zaś z oczywistych względów obfituje wręcz w zabawne fejle i wpadki. Jak na przykład ten niezamierzony pad synchroniczny podczas ćwiczeń w terenie lub baranek w ścianę podczas ćwiczeń na poligonie.
Ten moment, gdy okazuje się, że na wycieczkę helikopterem spakowałeś chyba ciut za dużo. Podstawą powodzenia każdego desantu jest szybkość działania. Niestety, nieprzewidziane czynniki terenowe zamieniają ten trening szybkiego desantu w coś, co przypomina bardziej powolne zapasy w błocie. Jednak niewiele może równać się ze szkoleniem do pełnienia służby wartowniczej, podczas której musisz zachować pełną powagę i kamienną twarz bez względu na okoliczności. To szkolenie, które ukończyć mogą wyłącznie najtwardsi. Numer 3. Naprawdę nie wiem, czy to celowy prank pilota śmigłowca, czy po prostu przypadkowa i nieprzemyślana trasa przelotu. W każdym razie efekt jest jeden. Tojtoje i papier toaletowy latają po całym poligonie. To się dopiero nazywa wywołać gównoburzę. Numer 2. Jako żołnierz musisz być przygotowany na wszystko, ale wróg czasami potrafi przybrać formę, która cię zaskoczy i zmusi do szybkiego odwrotu na z góry upatrzone pozycje. Wojowniczy gęsior to Steve, który wraz z partnerką Brendą od lat zamieszkuje teren bazy wojskowej Fort Sill w Oklahomie i regularnie sieje postrach wśród niczego nie spodziewających się rekrutów. Numer 1. Na koniec dzisiejszego odcinka krótka historia, która pokazuje, że ani całe lata treningów i bojowego doświadczenia, ani status, zajmowane stanowisko czy posiadany stopień wojskowy nie chronią przed najzwyklejszą głupotą, zwłaszcza w wypadku, gdy zostaniesz postrzelony strzałą Amora. Emerytowany podpułkownik David Franklin Slater 63-letni były oficer Armii Stanów Zjednoczonych po zakończeniu służby pracował jako cywilny pracownik US Strategic Command w bazie sił powietrznych Offutt w Nebrasce, gdzie posiadał dostęp do informacji o klauzuli tajne i ściśle tajne oraz uczestniczył w briefingach na temat konfliktu rosyjsko-ukraińskiego. Wszystko było fajnie do czasu, gdy, powiedzmy, że zupełnym przypadkiem, na pewnym portalu randkowym poznał cudowną kobietę mieszkającą rzekomo na Ukrainie i mimo że nigdy nie spotkał jej osobiście, zakochał się w niej bez pamięci. Jakoś zupełnie nie dziwiło go, że jego miłość życia dość szybko zaczęła wypytywać go o tajne informacje, szczegóły ustaleń i planów dotyczących ruchów armii ukraińskiej oraz przekazywanych jej danych wywiadowczych zgromadzonych przez armię zachodnią. Jakoś zupełnie nie dziwiło go, że jego miłość życia dość szybko zaczęła wypytywać go o tajne informacje, szczegóły ustaleń i planów dotyczących ruchów armii ukraińskiej oraz przekazywanych jej danych wywiadowczych zgromadzonych przez armię zachodnie. Zakochany emeryt przez kilka miesięcy bezrefleksyjnie przekazywał jej wszelkie możliwe informacje, łącznie z tymi tajnymi. Jak łatwo się domyślić, miłość jego życia najprawdopodobniej wyglądała tak, a sam Slater szybko trafił pod lupę odpowiednich służb i został aresztowany. W 2024 roku rozpoczął się jego proces, który zakończył się w październiku 2025 roku przyznaniem się do winy. Za udział w konspiracji dotyczącej ujawniania informacji o charakterze tajnym, zakochany frajer został skazany na 70 miesięcy więzienia, rok nadzoru po wyjściu i 25 tysięcy dolarów grzywny. Co tu dużo mówić, historia ta pokazuje, że prawdę mówi stare ludowe przysłowie, które głosi: chłop co w ręku łamie sztaby, nie oprze się woli baby. Oraz to, że właśnie czynnik ludzki zazwyczaj jest najsłabszym ogniwem wszelkich systemów zabezpieczeń. To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Was na dziś. Jak zawsze piszcie w komentarzach, która z pokazanych dzisiaj wpadek rozbawiła Was najbardziej. A jeśli podobał Wam się cały odcinek, to dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, żeby nigdy nie przegapić następnych. Do usłyszenia!